Dzień dobry Państwu, witam wszystkich mieszkańców Augustowa i w imieniu własnym oraz Towarzystwa Miłośników Ziemi Augustowskiej zwracam się do całej społeczności Augustowa, aby rozpoczęli w jak najszybszym terminie interesować się sprawami Rady Miasta i władz miasta, bo dzieje się naprawdę bardzo źle. Państwo, jeżeli oglądniecie ostatnie sesje z sierpnia, to każdy z nas, to obejrzy, to powie, kogo myśmy wybrali. Czy wybraliśmy ludzi, którzy są wykształceni i mają trochę oleju w głowie, czy ludzi, którzy robią swoje własne, prywatne interesy. I my, jako mieszkańcy, jesteśmy zbulwersowani tym, że chcą nas po raz kolejny obciążyć kosztami nieudolnych, bezmyślnych inwestycji. A teraz Państwo wiecie, o jaką inwestycję chodzi? Chodzi o inwestycję dotyczącą ustanowienia miasta Augustowa jako miasta olimpijskiego. I na to ma być przeznaczonych w granicach 50 milionów, bo władze mówią o 30, ale to jest 100% pewne, że sięgnie to 50 milionów. Czy każdy z nas nie zapłaci tej pożyczki, którą miasto chce zaciągnąć? I cały ambaras jest w tym, że władza miasta i Rada Miasta kombinują jak tylko mogą. Jak Państwo czytacie w prasie, słyszycie, żeby opozycję oddalić od obrad, żeby opozycję wygasić, żeby opozycji dać 20 sekund albo pół minuty, żeby nie mógł powiedzieć całej prawdy albo nie mógł wysłowić się. I to jest bardzo niebezpieczne i bulwersujące, że pani przewodnicząca nie chce zrozumieć, że zgoda buduje, a niezgoda rujnuje. Ja do pani przewodniczącej po raz kolejny jako dawnej koleżanki zwracam się z uprzejmą prośbą. Pani Alu, pani wie o tym, że jak pani będzie stosować te paragrafy swoje, przez was wymyślone, to do niczego dobrego nie doprowadzi. Wręcz odwrotnie, doprowadzi do ruiny miasta i wzajemnego podziału mieszkańców, a to naprawdę dla miasta nie służy. Dziękuję.